Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, a dzisiaj program Czas Decyzji. Skoro Czas Decyzji, to dzisiaj gościem Państwa i moim jest Krzysztof Ciecióra. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Kandydat na prezydenta miasta Radomska z poparcia Prawa i Sprawiedliwości, rozumiem.
Tak, mam formalne poparcie Prawa i Sprawiedliwości, jesteśmy w koalicji, także cieszę się, że to formalne poparcie zostało jakby na piśmie dostarczone, ale również będziemy je artykułować na konferencji prasowej. Ja to też komunikuję różnymi innymi kanałami. Tak, jestem kandydatem Zjednoczonej Prawicy w Radomsku na prezydenta.
Czyli jakbym powiedział, przedstawił pana Krzysztof Ciecióra, kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta miasta Radomska, to nie pomyliłbym się bardzo.
Sprawa jest trochę bardziej złożona. Ja to tak przedstawiam trochę jak, nie wiem, mamy...
Ale jeżeli bym tak powiedział, to by pan powiedział nie, to jest źle. Czy dobrze?
Tak, ponieważ ja mam swój, to jest tak, jest to źle, ponieważ mam swój komitet wyborczy. Zorganizowaliśmy kandydatów do Rady Powiatu, do Rady Miejskiej.
Ja rozumiem. Mhm.
Mamy również kandydatów do Rady, do Rad Gmin w całym powiecie. Jest nas łącznie sześćdziesiąt pięć osób, świetni ludzie, średnia wieku czterdzieści dwa lata. czterdzieści sześć procent to są kobiety na naszych listach. Także jest to ogromny zasób ludzi, którzy nie są członkami żadnej partii.
Dobrze, to są, to są, panie pośle, to...
I ja jestem przede wszystkim kandydatem właśnie tych ludzi. Jestem kandydatem kandydatem Komitetu Wyborczego Wyborców Krzysztofa Ciecióry od Nowa R P z poparciem Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. Tak, czyli tak troszeczkę pan jakby tak chciał uśpić czujność mieszkańców Radomska, żeby nie dopatrywali się na przykład przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, nie, to tak nie jest. Nie, no szanujmy się.
Nie no, szanuję.
Jestem, jestem, nie, nie, nigdy nie byłem członkiem Prawa i Sprawiedliwości. A to jest trochę tak, jak jest, jak jest organizowane.
Jest pan w klubie Prawa i Sprawiedliwości, prawda?
No, no, no dobrze, no ale mamy, ale panie, panie, tak, ja głosowałem wielokrotnie już jako, jako klub, dostawałem, niż klub, dostawałem również w mediach po głowie za to, różnych mediach, także ja głosuję zgodnie ze swoim sumieniem, nie, nie tak jak jest na kartce napisane, tak jak to robią chociażby ci koledzy z drugiej części sali.
No, ale czy klub inaczej głosuje? Mhm.
Natomiast ja to przedstawiam jako taki przykład, kiedy jest Woodstock, tak? No to, to jest koncert szeregu różnych zespołów i nikt nie ma pretensji do, nie wiem, Kazika, że nie jest to, na, że nie jest to koncert Kazika, tylko to jest Woodstock, bo mamy wielu artystów na scenie. I tak samo jest z moim komitetem. Mamy wielu różnych przedstawicieli różnych środowisk.
Mhm.
Nazywamy się Komitetem Wyborczym Krzysztofa Ciecióry.
Dobrze.
Ci ludzie nie spotkaliby się nigdy pod szyldem PiSu, ale są na tyle wartościowi, że warto jest dać im przestrzeń do tego, żeby wystartowali w tych wyborach i ja to zrobiłem.
Dobrze. To teraz przejdźmy do programu wyborczego, który pan przedstawił chyba w pięciu filarach.
Tak.
Powiem, że interesujące, bo tak, zielone Radomsko, kulturalne Radomsko, rozwojowe Radomsko, przyjazne Radomsko oraz sportowe Radomsko. Gdyby pan chciał to spiąć jedną klamrą, To o co tu chodzi? Co, nie ma sportowego Radomska, nie ma zielonego Radomska, nie ma rozwojowego Radomska?
Tu chodzi o to, że uważam, że chciałbym, chciałbym, żeby rzeczywiście te filary, te pięć filarów były czymś, czym miasto oddycha i żyje.
Mhm.
W skrócie, jeśli pan, pan redaktor zapytał mnie, co chciałbym wycisnąć z tego programu, to jest przede wszystkim ambitne miasto na miarę dwudziestego pierwszego wieku, miasto, które no niestety przez ostatnie lata gdzieś tam zagubiło się, jeśli chodzi o poziom rozwoju, poziom życia na tle innych miast podobnej wielkości w Polsce. Ja uważam, że dzisiaj nie, nie możemy truchtać, nie możemy biec, nam jest potrzebny sprint do tego, aby nadrobić.
Ale do czego ten sprint jest potrzebny?
Do tego rozwoju, do tego, abyśmy...
A w jaki, na, na czym pan widzi, z czego pan chce wyciągnąć ten rozwój?
Tak, chciałbym przede wszystkim, aby firmy, które funkcjonują w Radomsku, no nie były, nie funkcjonowały kosztem jakichś nowych inwestycji, nowych inicjatyw. To się bardzo często tak dzieje. Tutaj musimy na nowo, na nowo
To znaczy co, rodzinne, rodzinne firmy, rodzime firmy rodzinne w mieście są poszkodowane, nie wiem, przez duże koncerny, które są w strefie przemysłowej?
Często tak jest, że tworzymy, tworzymy, tworzymy warunki nierówne dla tych firm, ale przede wszystkim są zaskakiwane podwyżkami podatków i dzisiaj ta debata między prezydentem a firmami sprowadza się de, de facto do tego, czy dlaczego ten chodnik remontowanej ulicy de facto odcina przedsiębiorcę od potencjalnych klientów.
Czyli jeżeli zostanie pan prezydent...
Dlaczego będą podatki podwyższane?
Mhm.
To jest duży problem.
Nie będzie podwyższonych podatków, jak pan zostanie prezydentem?
Na pewno nie będę tego robić arbitralnie, z dnia na dzień, bez konsultacji z przedsiębiorcami, natomiast tak deklaruję, że przez pierwsze dwa lata mojej prezydentury nie będziemy rozmawiać w ogóle o, nie będziemy w ogóle rozmawiać o podwyżkach podatków dla przedsiębiorców.
Pierwsze dwa lata, tak? I teraz jeszcze taka, bo chce pan powołać chyba wiceprezydenta do spraw zieleni.
Tak, tak. Uważam, że jest...
Przepraszam bardzo, ale mnie się to kojarzy z, na przykład z, z dyrektorem od spraw od y, gumowych dzwonków.
No, na razie mamy takich dyrektorów od spraw gumowych dzwonków, ponieważ są chyba do, do tego powołani.
No, ale czym będzie się zajmował? Nie może to być naczelnik? Pre-, wiceprezydent od spraw zieleni?
No chyba tak teraz jest i to się nie sprawdza. No, wydaje mi się, że jesteśmy niezadowoleni z tego, jak wygląda kwestia zieleni w mieście.
Czyli jakie kompetencje będzie miał, będzie miał taki prezydent?
No na pewno, na pewno będzie miał również inne kompetencje. To nie jest tak, że to będzie, że ten prezydent będzie odpowiedzialny tylko i wyłącznie za zieleń w mieście, ale chodzi mi o sygnał polityczny, że będę traktował tą zieleń jako priorytet przy inwestycjach, że no będziemy tutaj zabiegać o to, aby miasto piękniało i było rzeczywiście zielone, ale to nie będzie jedyny zakres kompetencji tego prezydenta, oczywiście będzie szereg innych, natomiast chodzi mi o sygnał polityczny, że w momencie, kiedy ja będę prezydentem, zieleń w mieście będzie bardzo ważna.
Mhm. Czyli teraz y, ulica Reymonta po rewitalizacji nie podoba się panu?
Uważam, że można było tą rewitalizację zrobić lepiej, ale ona już jest. No ja nie, też nie chcę tutaj ciągle rozdrapywać tych samych ran, natomiast no mamy problem z każdą praktycznie inwestycją, kiedy wycinane są bez pomyślunku drzewa. Myślę, że można to zatrzymać, trzeba to zatrzymać.
Jeżeli ktoś słyszy, że chce pan powołać prezydenta do spraw zieleni, to powie, no i znów będzie administracja w Urzędzie Miasta będzie się rozrastała, bo jeszcze ma być wiceprezydent do spraw młodzieży z, z Młodzieżowej Rady Miasta, coś takiego?
Po pierwsze, jeśli chodzi o wiceprezydenta do spraw zieleni, tu nie chodzi o dodatkowe obowiązki, tylko o przełożenie priorytetów tych obowiązków.
Mhm.
Priorytetem będzie Zielone Radomsko dla wiceprezydenta, który będzie...
Czyli będzie zlikwidowany naczelnik Wydziału, nie wiem, Ochrony Środowiska i Zagospodarowania Przestrzennego?
Zrobimy tak, żeby na pewno nie było więcej dodatkowych etatów w tym zakresie. Natomiast jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o młodzież, to nie chodzi tutaj też o etaty na młodzież.
O młodzież, no właśnie.
Myślę, że w młodym wieku nie ma nic gorszego, co może młodemu się przytrafić jak etat w urzędzie, więc absolutnie nie, od tego odżegnuję. Nie, chodzi mi o to, że chciałbym dowartościować w większym stopniu i wy...
Dlaczego pan tak powiedział, że nie ma nic gorszego etat w urzędzie?
Nie, dla młodej osoby. Dla młodej osoby, która jest w szkole, która się uczy.
Dlaczego? To co, nie, nie będzie się, nie będzie się rozwijał, nie będzie zdobywał doświadczenia?
Nie, nie, no będzie, ale jakby nie, nie chcę, nie chcę zachęcać młodych tylko etatem w urzędzie, no jakby chcę im dać trochę inne narzędzia do y, y, uzewnętrzniania siebie i tutaj żadnych nowych etatów też nie będzie. Chodzi o to, że chciałbym zwiększyć y, kompetencje Rady, y, Młodzieżowej Rady Miasta. Chciałbym, żeby mieli, byli zobligowani do tego, aby opiniować uchwały, które podejmuje Rada Miasta w tematach, które dotyczą młodzieży, szkół, oświaty, edukacji, kultury. I chciałbym również zaproponować taką formułę jak młodzieżowego prezydenta miasta, czyli osoby, która będzie również takim...
Dobra, tu stawiamy kropkę. Co ze sportem? Stać miasto Radomsko na trzecią ligę, stać miasto Radomsko na stadion z prawdziwego zdarzenia? Czy uważa pan, że stadion przy ulicy Brzeźnickiej i granie w czwartej lidze to są możliwości dla na pięćdziesiąt, sześćdziesięcio pięcio, sześćdziesięciotysięczne Radomsko?
Nie no, Radomsko ma czterdzieści kilka tysięcy mieszkańców, więc jest trochę mniejsze.
No musi mieć ponad pięćdziesiąt, skoro ma prezydenta.
No ale nie, to jest trochę inna, inna historia, nie wchodziłbym w to, ale, ale mamy mniej więcej ponad, nieco ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców i znam miasta, które, które tak, ubywa nas i to jest ogromny problem, o którym też mhm.
No, no dobrze. Czyli, czyli jeżeli chodzi... Ubywa nas.
mówię w mojej kampanii. Natomiast jeśli chodzi o stadion, tak, chciałbym, jest to stadion, on mhm. zostanie z nami, nie wyobrażam sobie, żeby go zamknąć. Na pewno trzeba, trzeba go modernizować, to trzeba, w jakim kierunku pójdziemy, trzeba uzgodnić ze środowiskami zainteresowanymi. Na pewno ten stadion musi żyć, infrastruktura dookoła niego również musi służyć sportowcom. I tak, będę na pewno go rozwijał. Chciałbym również wrócić do tego, co było obok stadionu przed laty, czyli basen otwarty, taki letni. W innym miejscu go zbudujemy, ale
No to się nie da rozbudować stadionu. Czy będzie stadion w nowym miejscu?
no mówię, że zbudujemy go w innym miejscu, ale był kiedyś przy stadionie i świetnie się sprawdzał, dlatego taki basen otwarty letni zbudujemy również w Radomsku.
Aha. No był, był.
I dzisiaj też zapowiedziałem podwojenie środków dla klubów sportowych w mieście. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której w której nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mamy młodych Lewandowskich, młode Igi Świątek, które potrzebują zaplecza, które potrzebują wsparcia i rozwinięcia ich talentu.
Czyli kosztem, kosztem kogo?
Nie, mo- nie możemy sobie pozwolić, żeby te talenty tracić, dlatego ten taki przykry, coroczny podział pieniędzy, gdzie zawsze brakuje wielu, wielu, wielu pieniędzy na, na nasze kluby, chciałbym przeciąć i z, zapewnić sportowców, że będą mieli na pewno finansowanie.
Ale zdaje sobie pan sprawę z tego, że coś będzie kosztem czegoś. No bo budżet nie jest z gumy, nie rozciągnie się do nie wiadomo jakich możliwości, żeby te pieniądze czerpać i teraz, żeby zadowolić sportowców, żeby wybudować nowy stadion. Ktoś na tym ucierpi. Jak pan to chce?
Ja jestem menedżerem w administracji publicznej i moim zadaniem jest tak skrojenie tego budżetu, aby stosunkowo jak najmniej osób cierpiało, ale żeby wykorzystać jego potencjał do tego, aby korzystać z tego budżetu. Także na pewno przejrzę ten budżet i będę ścinać te wydatki, które są po prostu nieracjonalne, nierozsądne.
Ale jakie na przykład by chciał pan ścinać wydatki?
Panie redaktorze, to będzie, to będzie trzeba się przejrzeć jakby wszystkim stronom funkcjonowania naszego miasta.
Konkretnie.
Tego, jak wygląda zarządzanie czystością, jak wygląda zarządzanie różnego rodzaju jednostkami. To jest szeroki temat i
A co jest największą bolączką pana zdaniem w Radomsku?
myślę, że jest ich, że jest ich kilka, natomiast to, co, to co, z czym ja się na przykład spotykam, ponieważ mam tu żonę, mam dziecko, tak jak setki, tysiące radomszczan i bardzo często no, nie mamy po pracy żadnej oferty, nie mamy jakichś takich możliwości, żeby spędzić czas w mieście, często musimy jeździć gdzieś tam w inne miejsca. To jest taki codzienna bolączka. Na pewno mamy znaczne problemy. Uważam, że komunikacja miejska mogłaby być lepiej zorganizowana w, w naszym mieście, dużo sprawniej.
No ale jest bezpłatna, to już lepiej chyba nie można zorganizować.
Oczywiście to jest, to jest naprawdę dobry kierunek.
I nadal będzie bezpłatna, jak zostanie Krzysztof Ciecióra prezydentem?
Oczywiście. Oczywiście. Natomiast komunikacja miejska musi też zmieniać się i do, dopasowywać do potrzeb mhm. mieszkańców, bo, bo one też się zmieniają.
Mamy czasy, jakie mamy, mamy czasy niebezpieczne. Czy wie pan, ile w Radomsku jest schronów? Bo to jest bardzo potrzebne na obecną rzeczywistość.
Tak, to jest, to jest rzeczywiście dzisiaj, staje się to dzisiaj priorytet i my zaczynamy od zera. I to też jest mhm. ogromne wyzwanie przed wszystkimi włodarzami Radomska.
Czyli co, nie ma, zero jest schronów?
Znaczy, no mamy, mamy, mamy piwnice w blokach, ale z, według mojej wiedzy nie mamy żadnych profesjonalnych schronów, które by spełniałyby e, kryteria zabezpieczenia życia i zdrowia w przypadku sytuacjach, sytuacji no, takich, jakie obserwujemy za wschodnią granicą.
Orientował się pan, czy są, czy nie?
Mam nadzieję, że do nich nie dojdzie w Polsce, natomiast dzisiaj na zimne trzeba dmuchać i to jest problem oczywiście nie tylko Radomska, to jest problem systemowy w całej Polsce i dzisiaj potrzebne nam są ogromne środki państwowe, centralne na rozbudowę bezpieczeństwa de facto cywilnego w całym kraju i Radomsko musi być też na pierwszej linii tego, tego procesu.
No ale na zimne trzeba dmuchać. Nawet. Czy Radomsku będzie potrzebna jest w Radomsku Straż Miejska, czy nie?
Wiem, że to wywołuje emocje. Ja zbliżam się bardziej ku, ku temu, że, że jednak tak. Straż Miejska spełnia szereg różnych kryteriów Ona w Radomsku przez jakiś czas kojarzyła się z wystawianiem mandatów, ale Straż Miejska może mieć też inną twarz i pełnić.
Czyli co, woli pan Straż Miejską niż przekazywać chyba ponad dwieście dwadzieścia tysięcy na ponadnormatywne patrole policji w Radomsku?
Tutaj to jest dobre pytanie, panie redaktorze. Rzeczywiście należałoby przeanalizować, co i jak, na ile jest skuteczne, co spełnia oczekiwania. Policja jest świetną służbą, nie mam zastrzeżeń do, do funkcjonariuszy publicznych policji w Radomsku czy w naszym powiecie. Natomiast jest to służba państwowa, która jest jakby nadzorowana przez ministra spraw wewnętrznych. Straż Miejska jest pewnym narzędziem do realizowania również polityki miejskiej, podlegająca prezydentowi. To jest pewna wartość. Dlatego ja jakby jestem,
Ale to pan podejmie taką decyzję, nowa Rada Miejska uchwałą, że będzie Straż Miejska, czy będzie chciał jakieś...
jeśli będzie taka, jeśli będzie, to znaczy nie ma, nie ma chyba w ogóle takiej dyskusji w mieście, jeśli będą takie potrzeby mieszkańców.
Nie, no taka dyskusja była i to bardzo długo, tylko wydaje mi się umarła śmiercią naturalną, gdy cały czas był przekaz, że są te ponadnormatywne patrole policji, które w jakimś sensie załatwiają tą sprawę.
Znaczy, wydaje mi się, że ta debata taka poważna była w tym czasie, kiedy Straż Miejska była likwidowana. Później ja nie spotkałem się z, z pomysłami powrotu do Straży Miejskiej. Natomiast jeśli pan mnie pyta, czy jestem dogmatycznie przeciwnikiem Straży Miejskiej, to nie, nie jestem dogmatycznym przeciwnikiem Straży Miejskiej. Są miasta, również wielkości Radomska, gdzie ona dobrze, sprawnie funkcjonuje, w dobrej relacji z mieszkańcami.
Czyli co może o tym zdecydować, że będzie Straż Miejska? Referendum?
No na pewno radomszczanie będą musieli się na ten temat wypowiedzieć. Nie wyobrażam sobie, żeby tak zasadnicza decyzja była bez nich.
To jeszcze nam został, jeszcze nam zostali seniorzy. Co pan ma dla ciekawego w swoim programie dla seniorów?
Na pewno chciałbym rozbudowywać ofertę dla seniorów. Tutaj uważam, że ta, to, co robi, to, co się dzieje w mieście i jak sami seniorzy się organizują w naszym mieście, jest na wysokim poziomie. I
No dobrze, ale co pan mówiąc, że chce pan im o ich ofertę dla nich rozbudowywać, co się kryje pod tym stwierdzeniem?
między innymi to, że chciałbym zbudować w Radomsku profesjonalne centrum organizacji pozarządowych. Seniorzy, ich chyba największym problemem dzisiaj jest to, że nie mają swojej takiej, swoich takich stałych siedzib, miejsc, gdzie mogą się spotykać, gdzie, gdzie jest biuro, gdzie mogą w większej sali spędzić czas. To jest bardzo rozproszone.
Nie no, mają swoje, mają swoje siedziby, no.
Ale to jest rozproszone, jest to rozproszone, jest to bardzo takie często w złych warunkach. Ja byłem w tych miejscach, one są w najgorszych możliwych miejscach, warunkach, niskiej jakości sanitariaty. To nie są godne warunki dla naszych seniorów. Chciałbym im zapewnić je, budując profesjonalne centrum organizacji pozarządowych, w których również, w którym również swoje miejsce znajdą inne organizacje. To też będzie fajne miejsce do tego, żeby pokoleniowo się spotykać.
Yy, teraz moje ostatnie pytanie, na które musi pan się zdobyć na zupełny optymizm.
Nie tyle na optymizm, co na bezstronność. Za co by pan pochwalił Jarosława Ferenca dzisiaj jako prezydenta? Za co pan by go zganił? Co jest?
<laughs> Powiem, pan, powiem panu redaktorze, że jak szykowałem się do tej kampanii, to wypisywałem sobie, co w naszym mieście jest, zostało zrealizowane, a, a czego nie ma.
Mhm.
I zaskoczę pana, większość tych pomysłów, które obserwowałem, widziałem w, również w innych miastach, w Radomsku się realizuje. I to jest na plus dla prezydenta, że rzeczywiście naprawdę jest naprawdę sporo inicjatyw, które y, są ciekawe i, i moi znajomi z różnych stron Polski byli zdumieni, że w Radomsku to jest.
Czy jest dobry prezydent?
Tylko że z drugiej strony większość tych zadań, większość tych rzeczy, które wprowadzał prezydent Ferenc, no w jakimś stopniu nie funkcjonuje albo zostało źle zrobionych.
Czyli co? Czyli co?
Nie, nie, ludzie są z tego niezadowoleni, nie podoba im się jakby to sposób wdrożenia.
Ale co konkretnie?
No chociażby relacja z biznesem. No jest Rada Gospodarcza przy, przy prezydencie, ale ona de facto nie funkcjonuje. Wiem o tym, że te relacje są z biznesem złe.
No dobrze, ale kogo to jest wina? Prezydenta czy braku zaangażowania ze strony Rady Biznesu?
No, na samym końcu odpowiedzialność polityczną zawsze ponosi jednak polityk i chciałbym, żeby, żeby...
Ale taki zambaras, żeby zawsze dwoje chciało naraz.
No tak, tak, dlatego trzeba tworzyć do, do tego warunki.
No właśnie.
Jeśli miasto do tego nie tworzy warunków, no to jest to wina jednak po stronie miasta.
Co jeszcze pana jest pan, czym jeszcze jest pan zdegustowany?
Na pewno, na pewno chciałbym jeszcze powiedzieć na plus, że za czasów tej, bo teraz próbuję się gdzieś tam wyśmiać koalicję prezydenta z Zjednoczoną Prawicą, czyli de facto moją stroną politycznej barykady. Natomiast trzeba podkreślić, że pozyskaliśmy dla miasta dwieście czterdzieści milionów złotych, kiedy my rządziliśmy w koalicji z...
Ale to jest zasługa prezydenta czy PiSu?
To jest, to jest nasza zasługa rzeczywiście rządu, który po prostu zorganizował tak środki centralne, żeby transferować je do, do budżetu.
No dobrze, ale wykorzystał je prezydent czy zmarnował?
Natomiast generalnie, generalnie je, generalnie je wykorzystuje i są one realizowane w tym momencie.
Bo to w, taki, w taką...
Natomiast mam głębokie przekonanie, że są to środki zorganizowane i przekazane w historycznym programie wsparcia inwestycji lokalnych rządu Zjednoczonej Prawicy i z tego jestem dumny, ponieważ miałem do tego, mogłem do tego przyłożyć również swoją rękę, jak chociażby dzisiaj, kiedy wbiliśmy pierwszą łopatę pod budowę dwóch bloków na wynajem S I M. To są tanie mieszkania na wynajem z opcją dojścia do własności.
Ale tych mieszkań tak dużo nie będzie, jak było w programie chyba Polski Ład, ale to już odsuńmy to.
Pozyskaliśmy tych pieniędzy. Ale w Radomsku udało nam się zrealizować, je budujemy jako pierwsi, jedni z, pierwsi, z pierwszych w Polsce. I, i powiem panu, osta-, ostatnia taka tylko anegdota dosłownie, kiedy zgłosi-, zgłaszają się do mnie, bo pytają ludzie o te mieszkania.
I... Mhm.
Przyszedł taki starszy pan, którego wnuczka wynaj-, chce jakby to mieszkanie wynająć, żeby później je kupić i powiedział, że, że on jest szczęśliwy, dumny, bo nie było ich stać na mieszkanie na rynku komercyjnym, a dzięki temu, że to mieszkanie powstaje w ramach S I M, czyli najtańsze na rynku, jego córka nie wyjedzie z Radomska.
Mhm.
I właśnie dla takich chwil warto pracować.
No ale oprócz tego, że będzie, że będzie miała mieszkanie, będzie musiała też chyba poszukać pracy, z czym jest też niezbyt łatwo w Radomsku.
Rynek pracy również należy pobudzać i to jest ogromne wyzwanie dla władz miejskich.
A to powiedział Krzysztof Ciecióra, Stowarzyszenie Odnowa, kandydat na prezydenta miasta Radomska w najbliższych wyborach samorządowych. Ja dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I to jest nasze, drodzy Państwo, ostatnie spotkanie przed świętami Wielkiej Nocy, dlatego chciałbym w imieniu własnym i całego zespołu redakcyjnego portalu Radomsko dwadzieścia cztery, zarówno Panu, jak i wszystkim słuchaczom portalu Radomsko dwadzieścia cztery życzyć spokojnych, radosnych, wesołych i ciepłych w dosłownym tego słowa znaczeniu świąt Wielkiej Nocy. To już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam. Spotykamy się poniedziałek, środa i piątek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć. Do usłyszenia i do zobaczenia.